Gdzieś bardzo, bardzo daleko wędrował ktoś, na kogo czeka każde dziecko. Kto to taki? Tak, tak, to święty Mikołaj. Wojtku, Mikołaju, ależ tu widoki, witam Was i wracam gotować. A to mój pomocnik, Pan Kracy. Do nogi pankacy, choć przyjacielu, bo jestem bardzo głodny. Mm -hmm. Mm -hmm. Wojtku Mikołaju, zaraz coś upichcimy. Pasełko. Co my to jeszcze mamy? Hmm. Ach, ty! Elfie łaką, cóż, oh. a, a co to? A oh, nowy numer wieści Mikołajowych. Drogie dzieci. O, a co to? Cały artykuł o was w naszej gazecie, a wasze zdjęcie jest na pierwszej stronie. Niesamowite. Zobaczmy, co o was piszą. Wiem, że jesteście cudownymi dziećmi. A tutaj wasze zdjęcie? Co za piękne zdjęcie, aż miło na was popatrzeć. Napisali też, że podobno czasami nie sprzątacie swoich zabawek. Czy to prawda? Poprawicie się? Na pewno, a ja skończę gotowanie. Włączę moją muzyczkę i do roboty. tylko co jeszcze napisali w wieściach mikołajowych. Może coś odejdzie. Zobaczmy. O, są i zwycięzcy konkursu na najbardziej kochających was bliskich. Poznajecie. Cała rodzina oraz rodzina. Och, jak oni was kochają. Pamiętajcie, aby po filmie ich przytulić i powiedzieć, że też ich bardzo kochacie. Dobrze, chodźmy już do salonu zobaczyć, co mamy w mojej księdze na Wasz temat. Wezmę tylko moje kakałko i idziemy. Zaraz, zaraz. Gdzieś tu była księga o naszych gościach. Gdzie? O! Czy to właśnie tego szuka? Zobaczmy. O, przecież to są zdjęcia z mojego dzieciństwa. Ale o tym może innym razem. Drogie dzieci, zaraz coś na to poradzimy. To moja biblioteka. Tu każdy ma swoją księgę. Zobaczmy waszą. Zerknijmy, co my tu o was mamy. Wojtku, masz już pięć lat. Podobno bardzo lubisz malować. Chciałbym cię pochwalić za to, że opiekujesz się swoim młodszym bratem. Wiem też, że lubisz słuchać bajek na dobranoc. Mikołaju. Masz już trzy latka. Podobno bardzo lubisz bawić się samochodami. Chciałbym Cię pochwalić za to, że pięknie śpiewasz. Wiem też, że chodzisz już do przedszkola. Widzę jeszcze takie wspólne zalecenie dla Was: zawsze słuchajcie rodziców. Dobrze, a teraz zobaczmy, czy jesteście na mojej liście grzecznych dzieci. Jest zdjęcie, choć nie widzę Was na liście grzecznych dzieci. Musicie zacząć bardziej się starać. Dacie sobie radę. O, a tutaj mam zdjęcie Waszych prezentów. Już nie mogę się doczekać, jak je Wam przywiozę. Zobaczmy, co tam jeszcze w księdze mamy napis. O, a co to za dym? Hmm, czyżby to były moje pierniczki? Hmm, ach, może nie wszystko stracone. Zobaczmy. Aj, ty, ty, ty. Bywa jednak kiepski ze mnie kucharz. Może zrobię to, co potrafię najlepiej. Zacznę rozwozić prezenty. <gryny> tak. <gryny> no dobrze, czas ruszać. O, oh, kochane Elwy! Gotowi na podróż? A idealnie! A teraz uruchomimy moje sanie. Ach, no dobrze, to już najwyższy czas na podróż dookoła świata. Prezenty zapakowane, tylko przydałby się jeszcze jakiś prowiant. Drogie dzieci, nie widzieliście może gdzieś mojego słoja z ciasteczkami? Ach, no tak, coś widziałem, jak znikały ze stolika. Dobrze, sprawdzę jeszcze tylko, gdzie mam lecieć z prezentami. Hmm, no zaraz, zaraz. O, to tutaj mieszkacie, prawda? Teraz to już na pewno do was trafię. Ruszajmy! Cała przy trudą. Drogie dzieci. Zaraz, zaraz, czy ja wszystko wziąłem? O, zapomniałem o waszych prezentach. Spokojnie, coś na to poradzimy. Mam na to sposób. Wszystkie brakujące prezenty do mnie. Szybko, szybko. Ach, chyba wszystko. Dobrze, prezenty spakowane, ale coś bym przegoził, O, a co to? Pasażer na kapę. Ta Jestem uratowany. Aha, bez This is the season to be jolly. Ba, la, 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 la.